Historyczne zwycięstwo Beniaminka, trudne przeprawy faworytów, rozstrzelane Karpaty Krosno. Za nami siódma, tym razem środowa kolejka czwartej Ligi Podkarpackiej. Zaczynamy siódmy odcinek CzwartoLiGolazo sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli magazyn goli czwartej Ligi Podkarpackiej. Pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę. Obserwujcie Podkarpacki Związek Piłki Nożnej na Facebooku, YouTubie oraz TikToku, a o tym, co się Wam podoba, napiszcie w komentarzach. W siódmej kolejce na pewno nie brakowało emocji. Lider Izolator Boguchwała mierzył się u siebie z niewygodnym L K S-em Łowisko. Na boisku wicelidera Kosmosu Nowotaniec zameldowali się z kolei waleczni Czarni Jasło. Fajnych meczów spodziewano się też między innymi w Sanoku czy Jarosławiu. Odpalamy to, co najlepsze. Gole. Zaczynamy w Jarosławiu, gdzie J K S podejmował Sokoła Nisko. Gospodarze byli murowanym faworytem tego spotkania, ale w czterdziestej minucie błąd popełnił Maksym Guridow. Zza pleców wyskoczył mu Jakub Lebioda. Golkiper miejscowych ratował sytuację faulem, za co sędzia podyktował karnego. Tego na gola zamienił najlepszy strzelec Sokoła Jakub Marzysz. Czas mijał, a jarosławianie nie mogli sforsować obrony gości. Dopiero w osiemdziesiątej pierwszej minucie po podaniu Dżaby Pakadze do siatki trafił niepilnowany Olaf Muliński. Gdy wydawało się, że wynik meczu się nie zmieni, w doliczonym czasie gry z lewej strony piłkę dośrodkował Andrea Prokić, a głową do siatki skierował ją Albert Drapała. J K S Jarosław, Sokół Nisko dwa do jednego. Inna drużyna aspirująca do walki o czołowe lokaty, Stal Łańcut, spotkała się u siebie ze Stalą Gorzyce. Faworytem byli miejscowi, którzy w czternastej minucie objęli prowadzenie po strzale z dystansu Bartosza Sułkowskiego. Gospodarze szukali okazji, by podwyższyć, ale doczekali się tego dopiero w doliczonym czasie. Bramkarz gości dwukrotnie odbił strzał Pawła Piątka, a gdy gospodarze ponowili atak, to skapitulował po strzale Arkadiusza Olszańskiego. Stal Łańcut, Stal Gorzyce dwa zero. W Łańcucie spotkały się dwie stale, a trzecia z nich, Stal Sanok, podejmowała Iglopol Dębica. Mecz, choć zapowiadał się na ciekawy, nieco rozczarował. Ozdobą meczu był jedyny gol w tym starciu. W pięćdziesiątej drugiej minucie Tomasz Mucha zdecydował się na indywidualną akcję, którą zakończył przepięknym rogalem tuż przy słupku bramki Sanoczan. Ekoball Stal Sanok, Iglopol Dębica zero do jednego. Kilkanaście kilometrów od Sanoka, w Nowotańcu, Kosmos mierzył się z Czarnymi Jasło. Faworytem byli oczywiście miejscowi, ale jak się okazało, nie był to dla nich łatwy mecz. W osiemnastej minucie po strzale Karola Potery goście objęli prowadzenie. Miejscowi odrobili straty dopiero w drugiej połowie. W sześćdziesiątej minucie Nazar Werbny popisał się pięknym i celnym strzałem z około dwudziestu metrów. Ten sam gracz dał też zwycięskiego gola z rzutu karnego dla swojej drużyny już trzy minuty później. Wcześniej w polu karnym faulowany był Iwan Hura. Kosmos Nowotaniec, Czarni Jasło dwa jeden.
Konkurent Kosmosu w walce o pierwsze miejsce, Izolator Boguchwała, podejmował z kolei L K S Łowisko. Gospodarze dominowali w pierwszej połowie, czego potwierdzeniem był gol Dominika Pikiela po podaniu Krystiana Wilka w dwudziestej piątej minucie. Potem miejscowym brakło skuteczności, a tuż po zmianie stron w czterdziestej ósmej minucie ekipa z Łowiska wyprowadziła kontrę. Bramkarz Izolatora zdobył odbić piłkę po strzale Dominika Oreńczuka, ale dobitka Szymona Grabarza była skuteczna. Izolator miał kłopot z wyprowadzeniem kolejnej udanej akcji, ale w osiemdziesiątej drugiej minucie dopiął swego, gdy skuteczny strzał z kilkunastu metrów oddał Mikołaj Marciniec. Tuż przed końcem meczu czerwoną kartkę zobaczył zawodnik gospodarzy Szymon Majcher, ale nie odwróciło to już losów spotkania. Izolator Boguchwała, L K S Łowisko dwa do jednego. Również trzy gole zobaczyli kibice, którzy wybrali się na mecz Wisłoka Wiśniowa z K S-em Wiązownica. Obie ekipy nie mogą się przebudzić tej jesieni. Od początku lepiej prezentowali się goście. W dwudziestej szóstej minucie Grzegorz Płatek uruchomił na prawym skrzydle Bartosza Buńko. Ten ograł w polu karnym dwóch obrońców i strzelił nie do obrony. W czterdziestej pierwszej minucie goście mieli rzut wolny. Piłkę osiemnaście metrów od bramki rywala ustawił Grzegorz Płatek, po czym precyzyjnym strzałem podwyższył na dwa do zera. Po zmianie stron lepiej prezentowali się gospodarze. W sześćdziesiątej minucie piłkę w pole karne z rzutu rożnego wrzucił Jakub Krok, a w zamieszaniu podbramkowym gola kontaktowego zdobył Filip Czarnik. Był to jednak ostatni gol w tym spotkaniu. Wisłok Wiśniowa, K S Wiązownica jeden do dwóch. Na pierwsze punkty w tym sezonie na własnym stadionie bardzo liczył Legion Pilzno. Podopieczni trenera Piotra Widza mierzyli się z Polonią Przemyśl. W dwudziestej pierwszej minucie gospodarze objęli prowadzenie po przepięknym trafieniu z dystansu Miłosza Burasa, po którym piłka wpadła w samo okienko bramki gości. Legioniści poszli za ciosem i dwie minuty później akcję swojego zespołu zamknął skutecznym strzałem Piotr Syguła. W trzydziestej czwartej minucie było trzy do zera. Chwilę wcześniej na boisku pojawił się Nikita Nazarenko, który zmienił kontuzjowanego kolegę. I to właśnie ten gracz ustalił wynik spotkania. Legion Pilzno, Polonia Przemyśl trzy zero. Po ograniu pięć do zera Stali Gorzyce, Karpaty Krosno spotkały się u siebie z Błażowianką Błażowa. Goście kiepsko weszli w to spotkanie. W siódmej minucie po zagraniu Karola Weissa piłkę głową zgrał Michał Smoleń, a akcję wykończył Grzegorz Gierlasiński. jedenaście minut później Sandro Jimenez wykorzystał nieporozumienie obrońców rywali i było dwa do zera. Ten sam zawodnik podwyższył wynik spotkania po raz drugi w trzydziestej piątej minucie po akcji z Dawidem Królem. Po zmianie stron nadal w ofensywie byli gospodarze. W pięćdziesiątej minucie Karol Weiss wyszarpał piłkę rywalowi, a następnie oddał celny strzał z kilkunastu metrów. Wynik meczu ustalił w siedemdziesiątej ósmej minucie strzałem głową Szymon Dziadosz po wrzutce z wolnego od Dawida Króla. Karpaty Krosno, Błażowianka pięć do zera.
Na koniec pokazujemy starcie Beniaminków Błękitni Ropczyce L K S Czeluśnica. Goście przed tym meczem w sześciu spotkaniach uzbierali tylko punkt. Tym razem jednak w dwudziestej drugiej minucie prowadzenie drużynie trenera Tomasza Wacka dał Sami Taj i pojawiła się nadzieja na historyczną wygraną w czwartej lidze. W osiemdziesiątej piątej minucie bramkową akcję wyprowadzili gospodarze, a do siatki trafił Kacper Ligęska. W doliczonym czasie gry jednak goście zadali decydujący cios, a autorem gola był Gilbert Ishmael. Błękitni Ropczyce, L K S Czeluśnica jeden do dwóch. Jak pokazała ta kolejka, nie ma meczów, w które się na pewno wygra. Przekonali się o tym dwaj liderzy, a także między innymi J K S Jarosław, którzy mieli wbrew pozorom trudne przeprawy. W tabeli na prowadzeniu Izolator, który nadal nie stracił w tym sezonie punktów. W czołówce praktycznie bez zmian. Kilka oczek w górę podskoczył K S Wiązownica, który ograł Wisłok Wiśniowa. Ostatnie miejsce w tabeli opuścił L K S Czeluśnica. Następna kolejka już w sobotę i niedzielę i zapowiada się bardzo interesująco. Do Dębicy wybiera się J K S Jarosław i ten mecz pokażemy na naszym kanale na YouTubie na żywo. Duże zainteresowanie wśród kibiców wzbudzi też starcie Polonii Przemyśl z Karpatami Krosno czy K S-u Wiązownica z Kosmosem Nowotaniec. Zapraszamy za kilka dni na kolejną dawkę goli z czwartej Ligi Podkarpackiej. Do zobaczenia.